Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny w mojej kuchni, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić na mój ulubiony deser. Mówię tutaj o gruszce w sosie waniliowym. Osobiście bardzo lubię ten deser, a wykonanie takiego deseru jest bardzo proste. Zachęcam Was do robienia teraz, kiedy mamy jesień i kiedy jesień jest pełna dojrzałych owoców, warto robić sobie tego typu desery i uprzyjemniać sobie te długie jesienne wieczory. Do wykonania deseru będziemy potrzebowali oczywiście gruszki, cynamon, mleko, cukier, mąkę ziemniaczaną, 2 żółtka, laska wanilii. Jeżeli nie macie prawdziwej laski wanilii, to użyjcie cukru z wanilią, ale jeżeli już używacie, to użyjcie cukier z prawdziwą wanilią, a nie ten cukier wanilinowy. No i oczywiście opcjonalnie możecie ominąć ten składnik, pół kieliszka wódki. Ja oczywiście przypomnę Wam również, że jak zostaje nam białko, to tu Wam gdzieś podlinkuję film, gdzie z moim synem Miłoszem robimy drinki takie w domu, domowym sposobem i między innymi jak zostają nam dwa takie żółtka, jak możemy sobie zrobić, nie żółtka, tylko dwa białka, przepraszam, zamiast bezy możemy sobie zrobić taki koktajl i wypić, tak jak wspomniałam, w ten mroczne, chłodne, jesienne wieczory. Zapraszam na film, będziemy robić deser. Przygotowuję teraz gruszki do gotowania. Obrałam gruszki, pokroiłam na pół i teraz usuwam gniazda nasienne takim przyrządem, który fajnie, równiusieńko, ładnie nam te gruszki, te gniazda odchodzą ładnie. O. I mamy takie gruszki i za chwilę będziemy. Gruszki są obrane. Zalałam gruszki wodą i do tej wody dodajemy 2 łyżki cukru. 2 łyżki cukru i dodajemy tak z pół łyżeczki cynamonu, żeby te gruszki nam tu aromatu nabrały. I to wszystko będziemy gotować, aż gruszki zmiękną. Oczywiście ja za chwilę to przykryję, żeby nam te gruszki tak powolutku dochodziły. A my w tym czasie będziemy gotowali sos.
Gruszki już się gotują i czas gotowania gruszki zależy od tego, jaki mamy gatunek, ale tak myślę, że 10-15 minut powinny się pogotować, oczywiście na lekkim ogniu. Ja lubię, kiedy gruszki są lekko takie twardawe, nie lubię takich bardzo miękkich gruszek, ale to już każdy robi tak, jak lubi. W międzyczasie <laughs> weźmiemy, fajnie mi wyszło, będziemy gotować mleko. To troszeczkę mleka sobie zostawię zimnego i do tego mleka dodamy również laskę wanilii świeżą. Te ziarenka weźmiemy, wyskrobiemy ziarenka, żeby nam razem z tymi ziarenkami gotowało się to mleko. I oczywiście teraz zawsze mamy, o, tu weźmiemy pięknie, ja uwielbiam aromat świeżej wanilii, bo rzeczywiście jest bardzo miły. I oczywiście to też wrzucimy, nic nie marnujemy. O, już biorę. I te ziarenka wszystkie dajemy do mleka i to nam się będzie gotowało. Ja zaraz wezmę tu łyżeczką, żeby nam wszystkie te ziarenka. O, ale pięknie, słuchajcie, już pięknie pachnie. No oczywiście teraz musimy to mleko lekko, lekko będziemy gotować. Ja już sobie wstawię. Mleko nam się gotuje, a my w międzyczasie do dwóch żółtek dodamy 2 łyżki mąki ziemniaczanej, 2 łyżki cukru, 2 łyżki cukru. Mieszamy i dodajemy jeszcze do tego mleko. Pozostawiłam z tego mleka trochę, żebyśmy tu mieli. O, i za chwilę tą masę jajeczną z cukrem, z mąką ziemniaczaną będziemy dodawali do sosu. Jeżeli Wam się zrobią grudki, to można taką masę jajeczną oczywiście przez sitko, ale jeżeli widzicie, że nie ma żadnych grudków, grudek czy grudków, jakbyśmy to nie nazywali. Czasami wiecie, jak człowiek coś robi i jakieś przejęzyczenie i jest jakaś niepoprawna forma w języku polskim, to oczywiście jeżeli zrobicie to bardzo sympatycznie, no to ja lubię, jeżeli mi wskazujecie prawidłową drogę.
Oczywiście teraz będziemy czekali, aż nam się tutaj mleko zagotuje i zanim będziemy dodawali oczywiście, zanim będziemy dodawali tą masę jajeczną z mąką ziemniaczaną, no to wyjmiemy sobie jeszcze te laski wanilii, ale w tej chwili one póki co oddają jeszcze aromat. I teraz czekamy, aż się mleko zagotuje. Oczywiście z tego wszystkiego zapomniałam o wódce. Tak jak mówiłam, to jest składnik, który możecie ominąć. Ja jednak dzisiaj pół kieliszka wódki wleję sobie tutaj do tej masy jajecznej i będę ją dodawała razem z tym alkoholem, dodam do sosu waniliowego. No, mleko nam się tu jeszcze gotuje, jeszcze musimy chwileczkę poczekać i za chwilę będziemy wlewali masę jajeczną do mleka. I mieszamy teraz, gotujemy nasz sos, aż po prostu zgęstnieje. Jeżeli chodzi o gęstość takiego sosu, no to już robimy tak, jak lubimy. Niektórzy lubią bardziej gęsty, niektórzy lubią rzadszy taki sos. To zawsze jest, słuchajcie, kwestia tego, co kto lubi i dopasowywania kuchni do swoich upodobań. Słuchajcie, super, super, już mamy sos. Pycha. No oczywiście spróbuję teraz ten sos, czy mi wyszedł, czy nie, czy trzeba coś ewentualnie dodać. Ująć raczej będzie trudno, ale spróbujmy. Perfekt. Jest aromatyczny, jest słodki, jest taki ala budyniowy, jest po prostu przepyszny. Taki sos waniliowy, jeżeli przelejecie sobie do słoiczka lub do innego pojemnika, wstawicie do lodówki, to możecie kilka dni, 2-3 dni sobie jeszcze potrzymać. Także to nie jest deser tylko na jeden dzień, a można zrobić sobie więcej tego. Jeżeli byście chcieli też, żeby taki sos waniliowy był troszeczkę rzadszy, to oczywiście nawet jeżeli wyjdzie Wam gęstszy, możecie w międzyczasie dolać trochę mleka i też będzie dobrze. Także o, i mamy sos.
A zresztą wiecie co, może za moment Wam pokażę, jak właśnie zrobić, żeby z tak gęstego sosu zrobić go jeszcze ciut rzadszy. Za moment troszeczkę podkręcimy i będziemy mieszając jeszcze troszeczkę dodawali mleka, tak żeby ten sos nasz stał się troszeczkę rzadszy.
Troszeczkę doleję trochę mleka.
Także nie ma problemu, jeżeli wyjdzie nam bardziej gęsty, możemy troszeczkę po prostu dolewając mleko robić sobie, żeby taki sos był rzadszy i już mamy, zobaczcie, zupełnie inną konsystencję takiego sosu. Ja uważam, że taka konsystencja jest troszeczkę lepsza. Tamten wyszedł mi za gęsty. Spróbuję teraz, czy nie trzeba. Słuchajcie, teraz dopiero wyszedł perfekt. I lubię właśnie taką konsystencję. Lekko jeszcze tutaj zagotuję, żeby mi się to mleko zagotowało. I już mamy sos, mamy gruszkę. Bardzo naprawdę króciutko to trwało, bo praktycznie no tyle, ile trwał ten mój deser jest już gotowy. Ja nie mogę doczekać się oczywiście, kiedy tego spróbuję, ale naprawdę zachęcam Was w okresie jesienno, no i zimowym, nie chcę używać jeszcze tego słowa, ale w okresie jesiennym, kiedy mamy bardzo dużo tych owoców, korzystajmy z tego typu uroków tej pory roku i róbmy sobie takie desery dla uprzyjemniania wieczorów. Ja tutaj na taką jedną porcję 3 połóweczki i widzicie, tak jak jest wydrążone tutaj to miejsce po ogryzku tej gruszki, tak zobaczcie, jakie fajne miejsce tworzy się do po prostu sosu. No ja muszę spróbować, zobaczyć, czy jest to pyszne. Myślę, że na pewno tak. Słuchajcie, jest to naprawdę bardzo, bardzo dobre. Gruszkę można sobie jeszcze zrobić tak, że można do tej wody, w której gotowaliśmy tą gruszkę, tam dodałam troszeczkę soli i tak samo dodałam szczyptę soli do sosu waniliowego, bo to zapomniałam Wam powiedzieć. Natomiast można dodać również do gruszki jeszcze sok cytrynowy. Zawsze to zależy od tego, na co macie w danej chwili ochotę. Ja lubię bardzo takie smaki słodko-kwaśne. Dzisiaj nie dodałam akurat cytryny do tej gruszki, ale zazwyczaj dodaję także naprawdę ten smak słodko-kwaśny tej gruszki plus sos waniliowy bardzo dobrze idzie. Ja oczywiście będę za chwilę konsumować dalej swój deser.
Was, tak jak wspominałam, zachęcam do zrobienia sobie tego deseru. No i oczywiście wszystkich tych, którzy chcieliby wesprzeć mój kanał, zachęcam do postawienia wirtualnej kawy w kwocie 5, 10, 15 zł. To już zależy od Was. Link do wirtualnej kawy oczywiście znajdziecie pod filmem. Pod filmem również napisałam Wam wszystkie składniki i surowce, które są niezbędne do wykonania tak prostego, a jednocześnie wykwintnego deseru. Dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!